Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dziękuję, że byliście uprzejmi przybyć w początku kampanii wyborczej, którą prowadzę pod hasłem Pomysł na Polskę. Pomysł na Polskę to jest coś, co powinno towarzyszyć nam wszystkim w tych najbliższych dniach, aż po trzynastego października, bo w istocie to, co będzie się działo, to dobry wybór, to wybieranie tych, którzy potrafią coś społeczeństwu zaproponować. Pomysł na Polskę ma swoją, jego treścią jest pakiet dla małych ojczyzn, czyli lokalności przyjaznej, bezpiecznej, czystej i zdrowej. Posta- stawiam na lokalność, tak jak przez ostatnie trzydzieści lat mojej pracy, bo lokalność jest tym, czym żyjemy na co dzień. Lokalność to jest to, co zaczyna się na progu naszego domu. Inaczej mówiąc, na progu naszego domu zaczyna się Polska, zaczyna się dobro wspólne. A zaczynamy od lokalności, od sąsiadów, od y, wspólnoty, <clears throat> osiedla, <clears throat> wspólnoty wiejskiej. Tam żyjemy, tam staramy się kształtować naszą rzeczywistość, nasze relacje. Stąd pakiet na Polskę. Jako poseł starałem się przekonać do projektu ustawy wzmacniającej sołectwo, jak również wzmacniającej osiedla, bo to prawie to samo. Niestety marszałek Kuchciński, mimo wprowadzeniu, wprowadzeniu tego projektu do porządku obrad, nie był uprzejmy, mimo skierowania go na posiedzenie Sejmu, nie był uprzejmy wprowadzić go do porządku obrad. <clears throat> A zatem ten projekt nie był procedowany i staje się częścią mojej propozycji, częścią pakietu dla małych ojczyzn, tą zasadniczą częścią pakietu. Mówię o tym, że lokalność wymaga dobrej ramy, wymaga tego, aby <clears throat> ludzie mieli narzędzia do pracy, aby mieli możliwość generowania, wytworzenia, opracowania własnego pomysłu na swoją lokalność. Tak jak to się dzieje częściowo w Funduszu Sołeckim. Również wzmocnienie Funduszu Sołeckiego jest częścią tej propozycji. A więc rama dla aktywności, możliwość kreacji własnych rozwiązań i możliwość realiza- realizowania projektów poprzez po- pewną podmiotowość wynikającą z faktu możliwości posiadania konta w banku, możliwości otrzymywania dotacji, w tym dotacji z budżetu gminy, możliwości pozyskiwania środków z zewnątrz. Tych propozycji dotyczących wzmocnienia jednostek pomocniczych, czyli osiedli sołectw, jest więcej.
Nie mam, nie miałam żadnych wątpliwości, jak dowiedziałam się, że tu będziesz, żeby być tu obok ciebie, bo y, wielkie, wielki mój podziw i uznanie te twoje trzydzieści lat pracy na rzecz społeczności lokalnej, zawsze społeczności lokalnej, bo i w czasach, kiedy byłeś samorządowcem i wtedy, kiedy byłeś wojewodą, I, i teraz muszę Państwu powiedzieć, że ja może z takich względów trochę sentymentalnych obserwuję pracę naszych posłów i trudno znaleźć bardziej pracowitego posła od Ryszarda Wilczyńskiego, dlatego będę go popierać, bo pracowitość to jest ta cecha, która może doprowadzić do realizacji tych zamierzeń, które, które zostały właśnie przewrócone przez naturę. Dla mnie te hasła są bardzo bliskie, bo nie dość, że przejawia się tutaj to, to tło społeczeństwa obywatelskiego, to również i ochrona środowiska, to również i jakość życia obywateli tu, na prowincji, w tej prowincjonalnej Polsce, w tym otoczeniu zaraz za progiem, jak to pięknie kandydat określił, zaraz za progiem naszego domu zaczyna się społeczność lokalna.
I Polska.
A Polska jest i w środku, i, i, i za progiem, bo jeżeli jej nie ma w środku, to nie da się tego wynieść. Wszystko to, co jest przyzwoite i cenne, to wynosi się z domu. I ja myślę, że znając twoją rodzinę, bo ja również jestem wielką fanką małżonki pana wojewody, pana posła, która to widać, że w tym domu tworzy się ta, to przekonanie, że tylko wtedy sens ma życie, kiedy się robi coś dla innych.